Moi drodzy, prosiliśmy dzisiaj w tym wersecie przed Ewangelią: otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. To jest rzecz niesamowicie ważna, abyśmy uważnie słuchali, abyśmy rozumiejąc słuchali słowa Jezusa Chrystusa. Co to znaczy rozumiejąc? Pan Jezus mówi w przypowieści o siewcy, że ci, którzy są dobrą ziemią, przyjmują słowo i rozumieją je. Można by powiedzieć, każdy w miarę inteligentny człowiek będzie to słowo rozumiał. To rozumienie Słowa Bożego na czym innym polega. Nie na tym, że ktoś jest w stanie swoją inteligencją jakoś je ogarnąć, przyjąć, może dyskutować o nim. Chodzi o coś więcej. O to, co mówi święty Paweł, że kiedy przyszliśmy do was, przyjęliście to, cośmy wam głosili, nie jako słowo ludzkie, ale jako Słowo Boże, które działa w was wierzących. To jest fundamentalna rzecz. To jest to Boże rozumienie Słowa Bożego, że je właśnie przyjmujemy jako Słowo Boże, a nie jako Słowo ludzkie. Bo też w naszych czasach ojciec Marcin czy ja doświadczyliśmy tego, jak rozumie się, to znaczy jak się interpretuje Słowo Boże. I to także w czasie studiów teologicznych, właśnie patrząc na nie bardzo często jako słowo ludzkie. Ja sam miałem wybitnego profesora, który znał języki starożytne, który traktował Pismo Święte jako literaturę bliskowschodnią. Można i tak, ale właśnie wtedy nie rozumie się tego, co w tym słowie najważniejsze, że to jest słowo, które przynosi nam zbawienie, że to jest słowo, które sprawia, że zamieszkuje w nas, że działa w nas moc Pana Boga. I co nam mówi ta dzisiejsza Ewangelia, to dzisiejsze Słowo Boże? Mówi nam, że Królestwo Niebieskie podobne jest do sieci, które zagarnia wszystko, co jest. Bo Pan Bóg chce wszystkich przyprowadzić do siebie. Wszystkich kocha. Wszystkich chce zbawić. I dopiero, jak słyszymy tutaj, przy końcu świata, Dla każdego z nas końcem świata będzie nasza śmierć fizyczna, ale będzie też koniec tego świata jako tego, co widzimy, nie tylko nas samych. Przyjdą aniołowie, rozdzielą dobrych od niesprawiedliwych, od złych, wyłączą złych spośród sprawiedliwych. To jest sprawa aniołów, to jest sprawa Boga samego, nie nasza sprawa. My, będąc w tym Królestwie Bożym, my zagarniani przez tę sieć Królestwa Bożego, przez miłość Boga, przez Jego objawienie, nie mamy rozsądzać, co jest dobre, a co złe. W Kościele czy gdzie indziej. To nie my jesteśmy sędziami. Owszem, jeśli dostrzegamy zło, jeśli dostrzegamy coś, co się źle dzieje, trzeba nam się modlić. Chronić tych, którzy mogą tego zła doświadczyć, ale nie wykluczać ludzi, nie wyłączać ich, pragnąć, aby oni wszyscy dotarli do Pana Boga, aby wszyscy poznali Jego Słowo, a sąd zostawić Bogu samemu, zostawić Jego aniołom, tym, których On pośle, aby tego sądu dokonali. Dlatego też strzeżmy się osądzania naszych sióstr i braci, także tych, o których jesteśmy przekonani, że są źli, ale Pan Bóg patrzy inaczej. Pan Bóg zna nie tylko ich zewnętrzną stronę, ale zna ich serca. Zna też, z jakimi trudnościami się spotykają, z czym muszą walczyć sami w sobie i wie, dlaczego postępują tak, a nie inaczej. I być może jest w nich więcej pragnienia Boga niż w nas. Dlatego też prośmy Pana Boga o takie Jego spojrzenie i pozostawienie osądzania i decyzji Jemu co do dobra czy zła innych osób. I to, co mówi dalej Pan Jezus: każdy uczony w Piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Święty Augustyn mówi, że w Starym Testamencie ukrywa się Nowy Testament. I w Nowym Testamencie Stary Testament staje się jasny. Także to pierwsze czytanie, które słyszeliśmy i które dla nas jest tajemnicze, ono mówi o tym, jak Pan Bóg pragnie zamieszkać pośród swego ludu. Tu nie chodzi o to, że Bóg będzie mieszkał w świątyni czy w namiocie, w konkretnym miejscu, że stanie się poniekąd jakby to powiedzieć, kimś, kto zwiąże się z tym miejscem. Nie. Chodzi o coś o wiele piękniejszego. Pan Bóg chce mieszkać poprzez znaki swojej obecności pośród swego ludu. Wtedy na pustyni był to namiot i arka świadectwa. To niesamowicie ważne słowo, świadectwo. Świadectwo o tym, jak Bóg swój naród wyprowadził, jak go prowadził przez pustynię. To świadectwo, które przypominało Izraelowi nie tylko o obecności Pana Boga, ale przede wszystkim o Jego miłości. I to świadectwo, które trwa potem przez wieki, przez świątynię Salomona, przez kolejną świątynię, aż do tego momentu, kiedy podczas śmierci Pana Jezusa na krzyżu zasłona świątyni rozdziera się na połowy i odsłania się ten przybytek, w którym wtedy już arki nie było. Ale przychodzi nowa świątynia. Przychodzi Jezus Chrystus, który jest świątynią Bożą, przychodzi Kościół, przychodzi to, co my mamy tutaj i co jest potężnym znakiem działania Pana Boga wśród nas i dla nas, Eucharystia i wreszcie my sami jako świątynie Boże. Święty Paweł będzie mówił o tym, że każdy z nas jest Bożą świątynią. I rzecz jest ważna, aby w sobie samym także i w swojej historii dostrzegać, jak Pan Bóg działa, jak mnie kocha, aby się do tego odwoływać, zwłaszcza w momentach trudnych, aby sobie samemu, ale też i innym, wychodząc od własnych doświadczeń, dawać świadectwo o Bożej mocy, o Bożej miłości, o Jego obecności w naszym życiu. Gromadzimy się tu przy ołtarzu, można by powiedzieć przy ołtarzu świadectwa Jezusa Chrystusa dla nas, który wydaje się za nas, abyśmy życie mieli i abyśmy dalej, idąc w ten świat, stawali się Jego świadkami. Amen.